Witam Was ponownie. W dzisiejszej części zajmiemy się zmianą kierunku jazdy w lewo, czyli takim zadaniem egzaminacyjnym, które dosyć dużo problemów sprawia kursantom. Często mylicie, z którego pasa możecie skręcać, na który pas możecie wjeżdżać w drodze poprzecznej po skręcie. Także spróbujemy sobie to przeanalizować i dojdziemy do wniosków, że wcale nie jest to takie trudne. Zaczynamy. Pierwszą rzeczą, co do której musimy się upewnić, to to, czy jesteśmy na drodze dwukierunkowej, jezdni dwukierunkowej, jak w tym przypadku, czy może jednak jesteśmy na jezdni jednokierunkowej. Jeżeli jest to dwukierunkowa jezdnia, przed skrętem w lewo musimy oczywiście zbliżyć się do osi jezdni, czyli do środka jezdni, tak aby nie blokować innych pojazdów za nami, które chcą jechać prosto. I od środka jezdni, zupełnie przy nim właśnie jesteśmy, tak, przy linii środkowej oddzielającej przeciwne kierunki ruchu, podjeżdżamy do skrętu i wykonujemy manewr skrętu w lewo. Więc jeżeli skręcaliśmy od osi jezdni i tylko stamtąd było można, no to w drodze, którą byśmy wjechali, jeżeli byłoby kilka pasów, byśmy mogli zająć, który nam się podoba. Oczywiście najlepiej jechać od razu do prawej, zgodnie z ruchem prawostronnym powinniśmy później jechać już prawym pasem dalej. Jeżeli z jezdni jednokierunkowej wykonujemy manewr skrętu w lewo, mamy obowiązek zbliżyć się do lewej krawędzi jezdni i od tej właśnie krawędzi wykonać ten manewr. Jeżeli jednak z jezdni jednokierunkowej, na której również teraz jesteśmy, jazda jest dozwolona tylko w jednym kierunku, w tej sytuacji już nie musimy być przy lewej krawędzi jezdni, ponieważ przepisy mówią, że jeżeli jazda jest dozwolona tylko w jednym kierunku, to możemy z każdego pasa w tym kierunku skręcać. Także w tej sytuacji mogłem zarówno z prawego, jak i z lewego pasa wykonać manewr skrętu w lewo. Pamiętajmy, że to, czy jazda jest dozwolona tylko w jednym kierunku, nie zależy tylko i wyłącznie od znaku nakaz skrętu w lewo. Tak jak na tym filmie widzimy, nie ma przed nami drogi na wprost. W prawo byłoby to pod prąd. Dlatego też można powiedzieć, że jazda jest dozwolona tylko w jednym kierunku. Więc w takiej sytuacji, nawet gdyby nie było strzałek na pasach pokazujących dozwolone kierunki jazdy z danego pasa ruchu, mógłbym również, tak jak w tym przypadku, zarówno z prawego, jak i lewego pasa skręcić w lewo. Pamiętajmy, że na większych skrzyżowaniach na ogół są poustawiane przed nimi znaki, które mówią, który pas w którym kierunku skręca. Znaki F dziesięć. Spójrzmy właśnie na ten znak. Po nim możemy zobaczyć, że są dwa pasy do skrętu w lewo. Także yy, taka informacja jest dla Was bardzo istotna, yy, ponieważ od tego zależy, który pas możecie zająć już po wykonaniu manewru skrętu w lewo. Jeżeli były dwa pasy do skrętu w lewo, no to oczywiście z prawego jedziemy do prawej, z lewego yy, musimy zająć lewy pas z tych, które jadą prosto po skręcie w drodze poprzecznej. Ponieważ jeżeli wykonujemy manewr skrętu w lewo, to znaczy, że mamy skręcić raz w lewo, a następnie jechać już prosto. Także prawy do prawej, lewy na wcześniejszy, który jedzie prosto, po lewej stronie. Pamiętajcie, że jeżeli jedziemy drogą dwujezdniową, czyli taką, gdzie obie jezdnie oddzielone są od siebie na przykład pasem zieleni, w takiej sytuacji również obowiązują przepisy jak na jednokierunkowych jezdniach, czyli jeżeli mamy zamiar skręcić w lewo na skrzyżowaniu, na takim, na takiej drodze będąc, też musimy zbliżyć się do lewej krawędzi jezdni yy, lub skręcić po prostu z lewego skrajnego pasa. I teraz w zależności, czy mamy tutaj drogę, yy, mamy jezdnię, na której są wyznaczone pasy ruchu lub nie są wyznaczone. Oczywiście, jak nie ma wyznaczonych pasów ruchu, to zupełnie do lewego krawężnika przed skrętem w lewo. Natomiast jeżeli są wyznaczone pasy ruchu i są strzałki kierunkowe pokazujące, który pas w którym kierunku skręca, no to wtedy oczywiście musimy wiedzieć, ile tych pasów skręca dzięki znakom, prawda, które są zarówno pionowym, jak i poziomym. Jeżeli by tylko jeden pas skręcał w lewo, wyznaczony, no to oczywiście musimy go zająć i z niego wykonujemy manewr skrętu w lewo. Jeżeli w ogóle nie ma wyznaczonych pasów ruchu, no to w takiej sytuacji musimy po prostu zbliżyć się do lewej krawędzi jezdni i jest to tak samo traktowane, jakby tylko jeden pas ruchu skręcał w lewo, czyli nikt obok Was od prawej strony skręcać w lewo już nie może. Także jeżeli nie ma wyznaczonych pasów ruchu na jezdni, a jestem na drodze dwujezdniowej, no to żeby skręcić w lewo, muszę zbliżyć się do zupełnie lewego krawężnika, tak, do lewej krawędzi jezdni, no bo po prostu muszę być zupełnie przy lewej. W takim razie wygląda to w ten sposób, że nikt obok Was od prawej strony już skręcać w lewo nie może. Czyli traktujemy tą sytuację tak, gdyby tylko jeden pas skręcał w lewo. Nikt obok Was skręcić nie może. A to Wam daje możliwość pojechania już po skręcie w drogę poprzeczną, na który pas Wam się podoba tak naprawdę. No macie dowolność. E, także mogę zarówno ściąć na lewy pas, jak i pojechać szeroko do prawej. Oczywiście biorąc pod uwagę egzamin, no najlepiej byłoby pojechać od razu do prawej, e, czyli na prawy skrajny pas, no bo ruch prawostronny, potem będziemy musieli tym prawym pasem jechać. Jest to oczywiście w niektórych sytuacjach uzależnione od tego, czy z naprzeciwka nikt nie jedzie. Jeżeli nikt nie jedzie, mogę jechać od razu do prawej. Jeżeli ktoś by jechał, no to albo bym go przepuszczał, albo ściął na lewy, bo może on by skręcał w prawo, byśmy razem pojechali na inne pasy, żeby nie blokować ruchu. I później bym zmienił dopiero pas na prawy. Ale macie dowolność, lewy lub prawy, tylko nie wiadomo, czy nie musicie kogoś jeszcze przepuścić jadącego z naprzeciwka, zależy to od sytuacji. Jeżeli przed skrzyżowaniem są wyznaczone pasy ruchu i jak było widać na znaku, tylko lewy skrajny pas skręca w lewo, co również potwierdzone jest znakami poziomymi, w takiej sytuacji znowu wiemy, tylko lewy pas skręca w lewo jako jedyny. Czyli dokładnie tak samo jak w poprzedniej sytuacji, mam możliwość po skręcie zajęcia pasa, który chcę.
Pod warunkiem, że akurat przepuszcza też pojazdy oczywiście z naprzeciwka. Gdyby nikt nie jechał, mogę sobie jechać szeroko do prawej, jak ktoś by jechał, muszę się do nich dostosować, oni mają przede mną pierwszeństwo, tak? Więc wtedy albo czekam, albo po prostu może się uda równocześnie z nim pojechać na lewy pas i później zmienić na prawy. Także zapaliło się zielone światło, jedziemy, zobaczmy, z naprzeciwka już nikt nie jedzie. Mogę z jedynego pasa do skrętu w lewo skręcić na który chcę, więc pojechałem od razu do prawej krawędzi na prawy pas i problem z głowy, bo nie będę musiał potem wracać już z lewego na prawy. Już? Pamiętajcie, że duża część skrzyżowań na drogach dwujezdniowych są to skrzyżowania z wyspami centralnymi. Ale tutaj nie ma żadnej wielkiej filozofii, bo po prostu jeździmy wtedy po jezdniach jednokierunkowych, czyli dokładnie te same zasady, o których przed chwilą właśnie mówiłem. Tylko pamiętajcie, że jak mamy skrzyżowanie z wyspą centralną, to zawsze manewr skrętu w lewo wykonujemy za wyspę, a nigdy przed, bo byście wjechali pod prąd, przez co skończycie egzamin z wynikiem negatywnym. Oprócz tego yy, nie zapomnijcie, że jednym z błędów skutkujących przerwaniem egzaminu na, podczas egzaminu na prawo jazdy jest pojechanie z oznaczonego pasa ruchu w innym kierunku niż jest on przeznaczony. Czyli gdyby pasy ruchu były wyznaczone i oznaczone strzałkami kierunkowymi, a wy byście pojechali ze złego pasa w lewo, z pasa, który nie jest przeznaczony do skrętu w lewo, niestety macie nieuchronnie wynik negatywny egzaminu. Jeżeli przed skrzyżowaniem, zobaczmy, widzimy, że dwa pasy skręcają w lewo, tak? Oznacza to, że mogę rozpocząć manewr skrętu w lewo zarówno z lewego, jak i prawego pasa, z tych, które skręcają na tym skrzyżowaniu w lewo. I teraz kluczowe jest to, który z nich zająłem. Jeżeli będę wykonywał manewr skrętu w lewo z pasa do skrętu w lewo tego, który jest po prawej stronie, to znaczy, że w drodze poprzecznej, w którą skręcę, muszę zająć ostatni pas po prawej, który jedzie prosto. Czyli po prostu skręcam do prawej krawędzi jezdni. Pamiętajcie, że wykonuję manewr skrętu w lewo, czyli po tym skręcie mam dalej już jechać prosto. Czyli muszę zająć po skręcie pas do jazdy na wprost, ten, który jest po prawej stronie. Gdybym jechał z lewego pasa, wtedy musiałbym zająć lewy pas do jazdy na wprost, tak? Także jak widzimy, wjechałem do prawej krawędzi jezdni, jestem przy prawej, tak, także zakończyłem manewr skrętu w lewo, z prawej do prawej. Jeżeli e, jesteście na egzaminie na prawo jazdy, wybierajcie skręt od prawej krawędzi do prawej, to Wam ułatwia sprawę. Jeżeli byście pojechali z lewej na lewy, w takiej sytuacji będziecie potem zmuszeni jeszcze do zmiany pasa na prawy, e, zgodnie z ruchem prawostronnym, żeby po prostu jechać prawym pasem, jeżeli nikogo nie wyprzedzacie, nie skręcacie w lewo lub nie omijacie, wtedy macie obowiązek trzymać się prawej krawędzi jezdni. Czyli ułatwiacie sobie, dobierając ten prawy pas do skrętu. Z prawego do prawej, jeden problem mniej. Zmiany pasa nie będzie trzeba potem robić.
Jeżeli jednak wybiorę lewy pas do skrętu w lewo, mimo że dwa skręcają, w tej sytuacji oczywiście nie mogę już po wykonaniu manewru skrętu w lewo zająć ostatniego pasa po prawej, bo tutaj skręcają dwa pasy, a ja zająłem lewy. Dlatego w tej sytuacji z lewego muszę zająć lewy, ale do jazdy na wprost, nie zupełnie do lewej. Gdybym jechał zupełnie do lewej, to bym mógł wjechać na pas, który tak naprawdę zawraca. Bym musiał wykonać kolejny skręt w lewo. Tylko po prostu lewy z tych, które jadą prosto. Manewr skrętu w lewo. Po skręcie jadę prosto. Nie wykonuję drugiego skrętu. Przepisów odnośnie zmiany kierunku jazdy w lewo wcale nie jest tak dużo. Pamiętajcie, że musicie sobie po prostu uzmysłowić, czy jesteście na jezdni jednokierunkowej, czy na jezdni dwukierunkowej. Wiadomo, że na dwukierunkowej zbliżamy się przed skrętem w lewo do osi jezdni, na jezdni jednokierunkowej musimy zbliżyć się do lewej krawędzi jezdni. E, oprócz tego patrzcie zawsze, czy są wyznaczone, czy nie ma wyznaczonych pasów ruchu, e, czy jest tylko jeden pas do skrętu w lewo, jeżeli są wyznaczone, czy jest ich więcej, bo od tego wszystko zależy, tak, na który pas możemy wjechać już po wykonaniu manewru skrętu w lewo. Myślę, że jak przeanalizujecie sobie dokładnie w ten film, to bezproblemowo będziecie w stanie oceniać zawsze to, na który pas macie wjeżdżać. Poradzicie sobie bez problemu na egzaminie, a jeżeli ten materiał jest dla Was pomocny, oczywiście proszę Was o zalajkowanie materiału oraz subskrypcję mojego kanału na YouTube. Także życzę wszystkim powodzenia na egzaminie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Wszystkiego dobrego.